Niewolnicy tanich win. Ci, co żebrzą pod sklepami, choć tu walki umarł mnich. Nazywają się pankami, żyją głównie na pojarach, biją czury na melinie. Niedorżnięci anarchiści, niedomyte brudne świnie, bez ambicji, bez sumienia, bez honoru, bez imienia, bez emocji, bez miłości, bez rozumu, bez przyszłości. Ci, co kiedyś chcieli szczęścia, co krzyczeli o wolności, legli teraz w swoich żygach. Pokonani jabolami, przeminęły ideały i nic nie ma już znaczenia. Byle tylko się najebać, byle zabić ból istnienia. Bez ambicji, bez sumienia, bez honoru, bez imienia, bez emocji, bez miłości, bez rozumu, bez przyszłości.
Stawiam wniosek przesunięcia kolegi śpiewaka do sekcji gimnastycznej.
Tak.
Po pierwsze, nie będzie samotny, będzie w kolektywie.
Tak.
Po drugie, nabierze więcej optymizmu życiowego.
Jeszcze więcej. Jeszcze więcej, przecież już ma dość, tak.
Jeszcze więcej optymizmu życiowego, jasne. Po trzecie, co jest też ważne, przestanie śpiewać.
Lubisz śpiewać i tańczyć, a scena to twój świat, o którym marzysz, no i śnisz. Przez tłumy podziwiany, błyszczeć bardziej chcesz od gwiazd, a życie Mieć taki jak film. Bolek! Co? Zostań idolem, przed tobą otworem stoi świat. Bolek! Co? Zostań idolem, kto? Jak nie ty jest tego wart? Kiedyś bez szans, lecz inny nastał czas i każdy swoją chwilę teraz ma. Wystarczy przesłuchanie, spodobasz pewnie się. Słuchaj, Bolek, kilka rad ci dam. Po pierwsze nie podskakuj, morda w kubeł i na twarzy uśmiech cały czas. Jak maleńczuk będzie słuchał, walnij setę i skrzyw ryj, na pewno parę punktów on ci da. Przy Leszczyńskim masz udawać, że mu wierzysz, że się zna na muzyce i że ma najlepszy słuch. Pochwal włosy, to narcyz, to chłopców słabość ma. Bolek, napnij uda, wciągnij brzuch. Bolek! Co? Zostań idolem, przed tobą otworem stoi świat. Bolek! Co? Zostań idolem, kto? Jak nie ty jest tego wart? Reszta się nie liczy, oni kupią cię, wytresują i wyciągną co się da. Jeśli ciemną masz karnację, będziesz Marley, jak nie jakimś innym wokalistą z USA. Bolek! Co? Zostań idolem, przed tobą otworem stoi świat. Bolek! Co? Zostań idolem, kto? Jak nie ty jest tego wart? Bolek! Co?